Moja dziewczyna robiła sobie tatuaż z moim imieniem. Ale problem pojawił się, gdy czekałem na nią w salonie i weszła starsza pani. Podeszła do jednego z tatuażystów i powiedziała: Hej, ty, też chcę tatuaż. Tatuażysta trochę się zawahał i odpowiedział: Naprawdę, babciu, jest pani pewna? No pewnie, że tak. Rób, co do ciebie należy. Dobrze, proszę pani. Gdzie chciałaby pani mieć ten tatuaż? Na co ona odpowiedziała: Właściwie to chcę dwa. Jeden po wewnętrznej stronie prawego uda, a drugi po wewnętrznej stronie lewego oka. Zszokowany tatuażysta zapytał: Naprawdę? Jest pani pewna? Chyba nie ma pani pojęcia, jak bardzo to będzie bolało. Na co staruszka odpowiedziała: Tak, właśnie tam chcę je mieć. I nie obchodzi mnie, ile to będzie boleć. Tatuażysta się zgodził i powiedział: Dobrze, babciu, proszę bardzo. Oto kilka katalogów, może pani wybrać coś z nich. Nie trzeba, już mam coś konkretnego na myśli, odparła staruszka. Tatuażysta zapytał: Co to takiego, babciu? Proszę mi powiedzieć. Ona odpowiedziała: Chcę choinkę na prawym udzie i indyka na lewym oku. Zdezorientowany tatuażysta zapytał: Okej, babciu, ale jeśli powiesz mi, dlaczego akurat to, to może uda mi się zrobić coś jeszcze lepszego. Starsza pani pomyślała chwilę, uśmiechnęła się i odpowiedziała: Właściwie to mam już dość mojego starego męża, który ciągle powtarza: kochanie, między Bożym Narodzeniem a Świętem Dziękczynienia nie ma nic do jedzenia.